Roku zawarta jest klauzula, tak zwana klauzula dobrego Samarytanina o brzmieniu nie popełnia przestępstwa, o którym mowa w artykule sto pięćdziesiątym piątym, sto pięćdziesiątym szóstym punkt drugi lub sto pięćdziesiątym siódmym punkt trzeci, sto sześćdziesiątym punkt trzeci z ustawy dnia szóstego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku. Ten, kto w okresie ogłoszenia stanu zagrożenia epidemicznego albo stanu epidemii, udzielając świadczeń zdrowotnych na podstawie ustawy z dnia piątego grudnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku w zawodach lekarza i lekarza dentysty, tej z ustawy dnia piętnastego lipca dwa tysiące jedenastego roku i o zawodach pielęgniarki położnej i Państwowym Ratownictwie Medycznym albo ustawy z dnia piątego grudnia dwa tysiące ósmego roku o zapobieganiu oraz zwalczaniu zakażeń i chorób zakaźnych u ludzi w ramach rozpoznania lub leczenia COVID dziewiętnaście i działających w szczególnych okolicznościach dopuścił się czynu zbrodnio zabronionego, chyba że spowodowany skutek był wynikiem rażącego niezachowania ostrożności wymagającej w danych okolicznościach. Jak widać z powyższego, klauzula ta dotyczy jedynie rozpoznania i leczenia COVID dziewiętnaście, a nie profi-, profilaktyki, jakim jest szczepienie przeciwko COVID dziewiętnaście. Zatem lekarz, który nie poinformował rzetelnie pacjenta o korzyściach i ryzyku szczepienia na COVID dziewiętnaście, przez co dopuścił się czynu zabronionego, może zostać pociągnięty do odpowiedzialności karnej. Czy przy tak wielu pytaniach pozostających bez jedno-, bez jednoznacznej na chwilę obecną odpowiedzi będziecie Państwo tym bardziej ryzykować zdrowie i życie przyszłych pokoleń, poddając te nie do końca przebadane preparaty inżynierii genetycznej, których skuteczność i bezpieczeństwo jeszcze tak naprawdę nie znamy, młodzieży, dzieciom, a w przyszłości może i niemowlętom? W imię naczelnej zasady primum non nocere, z przestrzegania której nie zwalnia nas żadne prawo stanowione, zwalnia, zwracamy się do Państwa z apelem o natychmiastowe i całkowite zaprzestanie kwalifikowania dzieci do szczepień przeciwko COVID dziewiętnaście. Pandemia, z którą zmagamy się od dwa tysiące dwudziestego roku, nie stanowi zagrożenia dla dzieci. Procent zgonów w Polsce wśród osób w wieku od zera do siedemnastu lat od stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku do dzisiaj to zero przecinek zero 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 trzy, po prostu trzystudziesięczne procent według danych z bazy analiz systemowych. Wdrożeniowych w okresie od pierwszego stycznia do trzeciego lipca tego roku z powodu COVID dziewiętnaście zmarło w Polsce piętnaście osób w wieku do osiemnastu lat. trzynaście z nich miało choroby współistniejące, natomiast tylko dwa zgony wynikały bezpośrednio z zakażenia SARS-CoV dwa. W okresie od dziewiątego marca do trzydziestego grudnia zeszłego roku mieliśmy, mieliśmy zaś do czynienia ze śmiercią dziewięciu osób w wieku do osiemnastu lat, w tym tylko jedna osoba zmarła bez chorób współistniejących.
Preparaty wykorzystywane do szczepień to nieprzebadane na ludziach substancje o licznych, znanych i potwierdzonych powikłaniach wczesnych oraz możliwych licznych, niewyobrażalnych powikłaniach odległych, które ze względu na istniejący możliwy mechanizm działania enzymu odwrotnej tran-, transkryptazy M R N A mogą wbudować się w D N A jądrowe i wywoływać następstwa, których do dziś nie jesteśmy w stanie nawet sobie wyobrazić. Naukowcy mówią nawet o bezpłodności, chorobach prionowych, degradacyjnych mózgu. Tutaj z kodeksu etyki lekarskiej, artykuł artykuł pięćdziesiąty pierwszy punkt czwarty. Lekarz nie może uczestniczyć w czynnościach mających na celu wywołanie dziedzicznych zmian genetycznych u człowieka. Tak zwane nowe szczepionki w krajach Unii Europejskiej są dopuszczane do obrotu decyzją Komisji Europejskiej po otrzymaniu rekomendacji Europejskiej Agencji Leków E M A. Szczepionki przeciw COVID dziewiętnaście są dopuszczane w warunkowej procedurze. Tutaj jest Conditional Marketing Authorization. Prawo zakazuje wprowadzenia eksperymentów medycznych na dzieciach do czasu zakończenia wymaganych badań na ludziach dorosłych. Dlatego twierdzimy, że nakłanianie do szczepień, zatajanie możliwych powikłań i samoszczepienie dzieci może nosić znamiona zbrodni wobec ludzkości. A ta zgodnie z kodeksem norymberskim nigdy nie ulega przedawnieniu. Kolejnym punktem kodeksu etyki lekarskiej, artykuł czterdziesty drugi. Lekarz przeprowadzający eksperyment leczniczy powinien być przeświadczony, że spodziewane korzyści dla pacjenta przeważają w istotny sposób nad nieuniknionym ryzykiem. A zbrodnicze, zbrodnie przeciwko ludzkości to wiadomo, ogólne określenie pełnych, pewnych przestępstw, zachowań skierowanych przeciwko określonej grupie społecznej. Artykuł siódmy Statutu Międzynarodowego Trybunału Karnego stanowi: dla celów niniejszego statutu zbrodnia przeciwko ludzkości oznacza którykolwiek z następujących czynników popełniony w ramach rozległego lub systematycznego świadomego ataku skierowanego przeciw, przeciwko ludzkości cywilnej. Zabójstwo, eksterminacja, niewolnictwo, deportacja lub przymusowe przemieszczanie ludzko-, ludności, u-, uwięzienie lub inne dotkliwe pozbawienie wolności fizycznej z naruszeniem podstawowych reguł prawa międzynarodowego, tortury, zgwałcenie, niewolnictwo seksualne, przymusowa prostytucja, wymuszona ciąża, przymusowa sterylizacja oraz jakiekolwiek inne formy przemocy seksualnej, prześladowanie, wymuszenie zaginięcia osób, zbrodnia apartheidu. Ciekawy punkt. Inne nieludzkie czyny o podobnym charakterze celowo powodujące ogromne cierpienie lub poważne uszkodzenie ciała albo zdrowia psychicznego lub fizycznego.
Ponieważ z, zarówno producenci, jak i państwo polskie nie ponoszą odpowiedzialności za stosowane preparaty, przestrzegamy wszystkich biorących udział w kampanii szczepień, że mogą być podciągnięci do odpowiedzialności przed sądami za każde powikłanie, które wystąpi u dzieci po szczepieniu. W aktualnej sytuacji, ze względu na to, że ogłoszone przez firmy farmaceutyczne zakończenie badań klinicznych planowane jest dopiero na dwa tysiące dwudziestego drugiego do dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, tutaj oczywiście w zależności od firmy, nieznane są zarówno efektywność wprowadzonych preparatów, jak i działanie niepożądane odległe. Wczesne są uzupełniane o kolejne patologie na bieżąco. Protokoły będą dostępne po zakończeniu badań, stąd nie jest możliwe wyrażenie świadomej zgody przez pacjenta. Apelujemy, natychmiast zaprzestańcie promowania i kwalifikowania dzieci do szczepień, zaprzestańcie aplikowania im produktu inżynierii genetycznej przeciwko COVID dziewiętnaście. Informujcie osoby wyrażające chęć przyjęcia wyżej wymienionych preparatów o tym, że są one nadal w trakcie badań klinicznych i że nie zostało jeszcze określone ich bezpieczeństwo ani skuteczność. Przedstawiajcie pełną informację na temat tych eksperymentalnych produktów. Kolejnym tutaj punktem kodeksu etyki lekarskiej, artykuł drugi, punkt drugi. Najważniejszym nakazem etycznym dla lekarza jest dobro chorego. Salus aegroti, suprema lex esto. Mechanizmy rynkowe, naciski społeczne i wymagania administracyjne nie zwalniają lekarza z przestrzegania tej zasady. Jako lekarze przyrzekaliśmy. Przyjmuję z szacunkiem i wdzięcznością dla moich mistrzów nadany mi tytuł lekarza i w pełni świadomy związanych z nim obowiązków przyrzekam. Obowiązki te sumiennie spełniać, służyć zdrowiu i życiu ludzkiemu, według najlepszej mej wiedzy przeciwdziałać cierpieniu i zapobiegać chorobom, chorobom, a chorym nieść pomoc bez żadnej różnicy, taka jak rasa, religia, narodowość, poglądy polityczne, stan majątkowy i inny, mające, mając na celu wyłącznie ich dobro i okazując im należny szacunek. Nie nadużywać ich zaufania i dochować tajemnicy lekarskiej nawet po śmierci chorego. Strzec godności stanu lekarskiego i niczym jej nie splamić, a do kolegów lekarzy odnosić się z, należno, z należną im życzliwością, nie podważając zaufania do nich, jednak postępując bezstronnie i mając na względzie dobro chorych, stale poszerzać swą wiedzę lekarską i podawać do wiadomości świata lekarskiego wszystko, co, wszystko to, co uda mi się wynaleźć i udoskonalić.
Wierzymy, że wspólnie możemy odnaleźć prawdę opartą na faktach, by przede wszystkim pomagać, a nie szkodzić. By nasi pacjenci znaleźli w nas źródło rzetelnej wiedzy z poczuciem bezpieczeństwa, mogli powierzyć nam swoje zdrowie, uzyskując pełną informację na temat stosowanych przez nas metod profilaktyki i leczenia. Lekarz to nie tylko zawód, to powołanie. Powołanie zaś to posiadanie określonego daru do wykonywania danej czynności przez większą część życia. Czynność tę wykonuje się bardziej z pobudek altruistycznych niż finansowych. Jakie są Państwa pobudki? Jeżeli paraliżuje Państwa strach przed odrzuceniem przez środowisko medyczne, przed prześladowaniem przez izby lekarskie, to czas, by stworzyć to środowisko na nowo. By odzyskać prawdziwy status zawodu lekarza, człowieka zaufania społecznego. Stoicie przed wyborem. Życzymy Wam, abyście dokonali jak najlepszego. Primum non nocere. I to apel wystosowany przez członków Polskiego Stowarzyszenia Niezależnych Lekarzy i Naukowców, profesora doktora habilitowanego Krystynę Lisiecką-Opałko, profesor doktor habilitowany Andrzej Frydrychowski, doktor habilitowany Ryszard Stocki, Zbigniew Hałat, lekarz specjalista epidemiolog, doktor medycyny Dorota Sienkiewicz, doktor Katarzyna Bros-Walderdorf, doktor Beata Wrodycka-Żytkowska, doktor Andrzej Żytkowski, doktor Magdalena Turowska, doktor Katarzyna Markiewicz, doktor ordynator Jacek Maria Norkowski, lekarz Ewelina Gierszewska i lekarz Piotr Rosudowski. I wszystkie te informacje znajdą Państwo na stronie p s n l i n kropka p l Polskiego Stowarzyszenia Niezależnych Lekarzy i Naukowców.
Dzięki wielkie, Rafał, za odczytanie tego listu. Teraz o zabranie głosu poproszę Marcina z warszawskiej Watahy Głosu Obywatelskiego.